Otrzymałem dzisiaj informację o tym, co dzieje się na Szkolnej i teraz ją przeczytam. Stara miłość nie rdzewieje, bo na dziś wrzuconym, a wczoraj nagranym filmie na Mlecznym Człowieku Konon oświadczył, że wyrzuca z domu Geremka, a Majora, pomimo tego, że wpadł w ciąg ćpania i wącha nitro codziennie, bierze do siebie na stałe. I na koniec Konon, który deklarował przy remoncie łazienki przez pana Jurka prowadzonego, że mając kabinę będzie kąpał się 3 razy w tygodniu, wciąż paraduje w ciuchach, w jakich pojechał w niedzielę 24 lipca do sądu, a kąpał się przed tym wyjazdem w sobotę 23 lipca. Tak więc nie przebrał się ani nie kąpał od 23 lipca ten nasz owalny Warmianin. I wy się dziwicie, że Jacek Weliarek chodzi cały czas pijany. On ma pracę w trudnych warunkach, trochę współczucia dla chłopa by się przydało.